Co gdy cały czas słyszymy nie? O tym dzisiaj w Życiu Poczciwym zapraszam. Odmowy, słyszenie często nie, to jest coś, na co musimy być przygotowani, jeśli pytamy ludzi, a prawie wszyscy z nas będą pytać ludzi. Bo gdy idziesz na rozmowę o pracę, pytasz się o tą pracę, tak chcesz ją dostać, możesz dostać odpowiedź nie. Gdy coś chcesz kupić od kogoś, pytasz, rozmawiasz z nim, proponujesz cenę, może ci powiedzieć nie. I często to nie może być traktowane przez nas osobiście, może być traktowane jako nasza porażka, może być traktowane jako coś, co sprawia, że czujemy się nie dość dobrzy, że czujemy się po prostu źle z tym nie, że coś jest z nami nie tak, bo ludzie nam odpowiadają nie. I warto na to nie zmienić odrobinę perspektywę. Warto traktować to nie, w moim mniemaniu, trochę jak um, to nastawienie na rozwój, jeśli weźmiemy tą nomenklaturę Carol, Carol Dweck z książki Nowa Psychologia, Nowa Psychologia Sukcesu, gdzie mamy nastawienie na rozwój i na trwałość. Dzieci z nastawieniem na rozwój, gdy coś im nie wyjdzie, to wiedzą, że jeśli się nauczą, podejdą inaczej do problemu lub poświęcą więcej czasu, to dojdą do tak, dojdą do rozwiązania. A dzieci z nastawieniem na trwałość próbują, jeśli im nie wyjdzie, to wiedzą, że po prostu to nie jest dla nich, że nie są tak stworzeni, żeby to rozwiązywać i ucinają często właśnie wysiłek wtedy. I ta subtelna różnica też, którą zauważysz, gdy często słyszysz nie i czujesz, że nie będziesz więcej prosił, że to już nie jest ten moment, kiedy będziesz więcej prosił, bo widocznie nie jesteś dość dobry, to nie jest dla ciebie, koniec. Nie. Nie to nie. I ta perspektywa, ta zmiana perspektywy, jeśli popatrzysz na to, że dostajesz dużo nie, jako takie nastawienie na rozwój, czyli to, że to, że dostajesz dużo nie, nie znaczy, że nie jesteś dość dobry, czy po prostu genetycznie jesteś niestworzony do tego, że to nie jest dane dla ciebie, tylko popatrzysz na to nie jako po prostu część swojej drogi, jako część procesu, który doprowadzi cię potem do tak. Każde nie może być składową i nową, nowym, nową cegłą w tym twoim budynku, która będzie cię prowadzić do więcej, większej ilości tak. I o ile nigdy nie byłem fanem otrzymywania odpowiedzi nie, nie byłem fanem też proszenia, o tyle wiem i zauważyłem, szczególnie odkąd zacząłem e, robić podcast, odkąd zacząłem robić te rozmowy, których w sumie nie ma wiele, ale właśnie też dlatego ich nie ma wiele, że odpowiedź nie to jest to, co bardzo często słyszę. I ta odpowiedź nie na początku dość mocno mnie wybijała z kontekstu, tak jakby dawała mi do myślenia, czy po prostu jestem dość dobry, czy nie, czy może to nie jest dla mnie, czy powinienem, um, nie wiem, odp- odpuścić. I dopiero gdy sobie to w głowie poukładałem, czyli jak traktować to nie, bo powiedzmy, że dostajesz odpowiedzi nie od ludzi, których szanujesz, od ludzi, którzy są dużo więksi od ciebie. Tak naprawdę ta odpowiedź nie to jest próba, która może sprawić, że bardzo dużo wygrasz, a przegraną jest jaka? Nijaka, bo zostajesz w tym samym stanie, w którym byłeś na początku. Jedynie może się twoje ego trochę poczuć źle, że ktoś ci napisał nie. I wiesz, gdy podejdziesz do tego w ten sposób, że po pierwsze masz ogromny upside, ogromny zysk, gdy dostaniesz to jedno tak, po drugie każde zapytanie to jest już pewne budowanie swojej odporności na nie, to jest pewne tworzenie też takiej umiejętności pytania o to, co twoje. Pytasz o co chcesz i nieważne, czy usłyszysz nie teraz, czy tak, za jakiś czas znowu zapytasz kogoś innego lub tą samą osobę i być może usłyszysz tak. I to będzie właśnie wielki moment, gdy nagle te liczne nie zaczną się przekształcać na tak. Warto też pamiętać o tej różnicy, czyli o tym, jak duży zysk ma w ogóle samo zapytanie potencjalny, a jak znikomą ma ujemną stronę, jak znikomą ciemną stronę ma. Bo tak naprawdę nie ma ciemnej strony, wręcz nawet każde nie to jest też Twoja praktyka. To jest Twoja praktyka pytania się. I warto ćwiczyć tę umiejętność pytania, warto ćwiczyć tę umiejętność przyjmowania nie. I jedną z miejsc, jednym z miejsc, w których często to robię i która bardzo mi sprzyja, bardzo mi też pomaga się uodpornić na to nie, to zawsze, gdy coś kupuję, czy na O L X-ie, czy na jakieś, czy na Allegro lokalnie, um, zawsze się targuję. Zawsze staram się zejść trochę z tej ceny, nawet jeśli jest już niska, e, po prostu dla sportu próbuję e, trochę ściąć ceny. Dlaczego? Dlatego, że to jest świetny po, świetne miejsce, święte, świetna arena do ćwiczenia tej umiejętności. I w wielu innych miejscach, gdzie można się targować, gdzie to targowanie jest dobrze przyjmowane, warto ćwiczyć tą umiejętność, bo em, ta umiejętność targowania się, proszenia o niższą cenę dla Ciebie, to jest to samo, co jak pytasz na przykład o podwyżkę, czy jak pytasz o na przykład influencera o to, czy będzie z Tobą podcastował. Wiesz, tak jakby to się napędza od tych małych rzeczy do tych większych, tak naprawdę nie jest takie samo i ta skala też w pewnym momencie się zmieni, bo to, że nauczysz się w małej skali przyjmować nie, będzie oznaczać, że będziesz mógł też pytać w większej skali, będziesz mógł działać na większ-, większej perspektywie i otrzymywać Tak lub nie, ale takie, które mogą potencjalnie bardzo dobrze wpłynąć na Ciebie, Twoje życie. I to będzie ten wielki benefit, ta wielka korzyść z tego, jeśli przestaniesz traktować nie jako coś, co rani Twoje ego, przestaniesz traktować odmowy jako coś, co Cię definiuje jako przegranego, zaczniesz patrzeć na ten element w życiu jako właśnie pewną grę, pewną motywację do rozwoju i zaczniesz też obiektywnie patrzeć, jak wielka jest strona pozytywna w ogóle z samej próby zapytania kontra to trochę złe samopoczucie ego, bardzo często, oczywiście nie zawsze, o tyle wtedy będzie Ci dużo łatwiej prosić i będziesz miał dużo większe też brawado, dużo większą, dużo większe ego, dużo większe jaja, żeby pytać o coraz większe rzeczy, coraz większych ludzi i tym samym, nawet mając niewielki procent pozytywnych odpowiedzi, będziesz miał bardzo duże zyski. I jeśli chodzi o Twoje doświadczenie, jeśli chodzi o tą odporność, jeśli chodzi właśnie o to tak, które dostaniesz od czasu do czasu. Dlatego ta zmiana perspektywy, jeśli chodzi o odmowy, jeśli chodzi o w ogóle pytanie, jeśli chodzi o działanie e, po prostu takie mechaniczne, dzwonienie, pytanie, wysłanie maili, gdzie pewnie będą liczne odmowy, to jest e, darmowa praktyka. Darmowa praktyka psychiki, darmowa praktyka na odcięcie się od ego, darmowa praktyka budowania siebie jako lepszej osoby. Gdy zmienisz tą perspektywę, będzie Ci dużo łatwiej. Dlatego polecam to robić. Polecam się targować, polecam stawiać się w sytuacjach, gdzie pytasz i mając odpowiedź nie, masz tyle samo, co teraz masz, a gdy otrzymasz tak, masz ogromny, ogromną korzyść. Dziękuję bardzo za oglądanie. Wacław, Życie Poczciwe. Gdy zmienisz tą perspektywę, życie będzie poczciwsze. Widzimy się w kolejnym odcinku vloga w tygodniu. Odcinek recenzji nowy za parę dni, bo przez chore dzieci zwalam na nie, tak. A książka nie jest doczytana, ale będzie wkrótce. Wtedy recenzja wjedzie. Do zobaczenia, cześć.